Siemanko widzowie, dzisiaj pokażemy Monice oraz wam, jak wyskoczyć z jeziorka. Znalazłem tu jakieś takie jedno większe. I jeżeli na przykład skoczycie przypadkiem do jeziorka, no, żeby połowić jakieś rybki czy coś, to co zrobić, żeby się nie utopić? Przede wszystkim trzeba kliknąć spację, żeby wyjść do góry. Jak już jesteśmy na przytrzymanej spacji, na tafli wody, trzeba pójść do najbliższego brzegu, przeważnie najbliższego, i iść z przytrzymanym W i spacją i hop! I gotowe. Oto był poradnik by Radosław. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Pozdrawiam Monikę, która się nauczyła już wychodzić z tego jeziorka. Marka pozdrawiam, z którym niedługo pogramy. No i całą resztę ludzików. Całą resztę i wszystkich i w ogóle. I siema, elo.